Kochani, wyszłam właśnie z kościoła ze mszy świętej. Mamy dzień powszedni, jest czwartek. Chciałam wam powiedzieć, że to, to mnie tak dotknęło i chciałam się tym z wami podzielić. I ogólnie wiecie, środek Warszawy, centrum Warszawy, takie wiecie, serce Warszawy, e, niedaleko Pałacu Kultury. Tu biegną ludzie, tam pędzą, tutaj siedzą w restauracji, tutaj coś robią, e, wszędzie coś się dzieje, mnóstwo ludzi. E, wiecie, no biegają, tu ktoś leci do kwiaciarni, ktoś do restauracji, ktoś na zakupy, ktoś coś. I wchodzę do kościoła, a tam garsteczka, garsteczka osób, starowinek i parę takich bardzo dojrzałych osób. I to była garstka ludzi. Wiecie, to mnie uderzyło. Jakby, czy my mamy czas dla Jezusa? To jest właśnie przykre. Co ludzie wybierają, jakich e, dokonują wyborów, jakie decyzje podejmują. Taka jest teraz prawda. Gdzie są ludzie młodzi? Tam, tak jak mówię, było parę starowinek i paru dojrzałe, dojrzałych ludzi i to wszystko. No właśnie.